Mówiłem wczoraj na odcinku, że będzie z Brawla, ale powiedziałem, że rano będzie z Brawla, więc tak przed szkołą tak może nagrałem sobie odcinek, jest 6:54. Jeszcze nie rozwiązała się, ale siódmej idę do szkoły. O 7:03 kończył odcinek. Bilety Sebusia. Niech nie dołączy jeszcze. To pogramy sobie jakoś. Podaj piłkę. A, ci muszę podać jeszcze 5 razy piłkę komuś. Spadłem do kogoś i on do siebie.
Time to go to work.
To jest łatwe!
Where will I put my friend? What the was that? Does it again.
Były jakieś piłki. Jest i nie czasu.
Out of my way, jabroni.
Co to jedzie?
You look bored.
Czy 11? 11. Znowu. No się to temat. Zrobiłem.
Jabroni.
Kurde no. To kupa jest, no. Ja muszę chyba dzisiaj jeszcze odcinki wrzucać. Bo ja wczoraj nie wrzuciłem. Jeszcze ze szkoły to od razu nagrywam odcinek.
Hey, leave me alone.
Trzy.
Seriously?
I zdrowy tol!
Get some smacky.
Tutaj, tutaj.
Ja walę, to daję, to daję. To jest coś, coś. To dałem? To dałem, to dałem, to dałem.
How do you like this?
Teraz to było. A single.
Time to go to work.
Jeszcze się. Jest lol. La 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 la. Mam 4 razy 5 i 4 razy
Go kick some.
300. 500 to równo. To jakieś misja na 600. Ale 10, 100 tysięcy to jest od razu wygrałem. Amberką? Amberką, ale nie mam Amberki. No to koltem. 17 razy to 1000. 7 razy to 2000.
Too pretty for pain.
100 razy to 2000. Ale to za to bardzo dużo. Ale nie mam aż na tym koncie, to jest konto takie biedackie. Takie biedackie konto trochę.
Selfie time.
No mimo to, że nie jest mi smutno, nie jest mi jakoś źle. Kurde. No kurde aż. Prowadzą. Zobaczymy sobie. Sumie. O Jest!
This is too easy.
No, bardzo. Moi drodzy.
Check out my guns.
No przegraliśmy. Jak to przegraliśmy? Nie było porażki. Mieliśmy tyle sa... A. Mają. Nie są gwiazdkiem. Nie są gwiazdką. Wyjdzie się jako jeden.
Ready for pain?
Muszę zabili, no nie mogę ruszać się. Nie laga jakiegoś, no widzowie, tak musimy to wygrać.
Cheater. My mommy.
No, jakaś...
Time for trouble. Hey, watch it. Check out my guns.
Nie no, nie no, nie, to jest niecielny to no.
This is too easy.
No co jest grane?
Too pretty.
No tu strzelam teraz. Nie.
Check out my guns. Too pretty.
No co jest? Okej, ja to już... Z tym już. Nie no, wy jesteście jacyś oszuści.
Time for trouble.
Nie no, wy oszuści!
Not the face.
No jacy oszuści! Zanim teraz tą Jessie, to wiem. To biorę Jessikę i musimy teraz wygrać. O, gra.
To sobie zagram Jessica.
Time to get constructive.
Bilety Sebusia. Możecie dołączyć bilety Sebusia. Macie wstęp. Tego. Jest to rodzinny, więc macie wstęp. Ja się już użyj zmienić tego ustawienia. Ale wcześniej też nie dało się. Więc ja nie wiem, co z tym Supercellem. Widzowie, tylko 60 nam brakuje! 60 karnet nam za to się brakuje. Kto wie. Ja chcę sobie zagrać też tam. No zagrać. Hot, hot, freeze, freeze, hot freeze.
Jess will fix it. Oh, no, you didn't.
Nie, nie!
You didn't.
Stoiśmy, mamy tylko ten. Chwileczkę. Dlatego leży tak, że... Fiu, fiu, fiu.
Where will I put my
Cztery. Wygraliśmy.
Where will I put my friend?
Gemiki, gemiki! Gram na gemikach i też gram. Cześć. Duży filmik. Wiem, że są ten kod. Nie, znałem.
Where will I put my friend?
Dawaj, Rafsik, dawaj team, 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 team. Rafsik, team.
Battle stations!
Szczerze. Coś się team, to tylko mój atak na to.
Battle stations!
No wale! Jak nie straszny chłop! Teraz ty bucie! Teraz ty bucie, no!
Jess will fix it.
Ściągnęliśmy, ściągnęliśmy, ściągnęliśmy. Że nie, ale ja się z nim. Ja chciałem go dodać do znajomych. Chciałem tylko. Lollipop, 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 dla tej gry. Co jest? To jest bot. Grałem.
Dzięki Pit. Coś ty jadłem porażka? Oby. Minutę i sekundę temu. 4, no, minuty i 13 sekund temu. Minuty 18 sekund temu. 9 godzin temu. 40 minut temu. 9 godzin 40 minut temu. Nie, już cichota. O, na choty graliśmy. 5, 4, a od razu minus dodać 8 i dodać 5. A nie! Ja mam jego profil. Ja mam jego profil. Tutaj. T, R, O, L, O, L, O, S, Mono. M, E, M, A, I, O, Stefano. S, T, Efano. Drużyny nie mogę. O. Kuba F. Zagram w kosz. Koszo, koszo. W kuszy. Widzowie, powinienem ukończyć zaraz ten odcinek, ale tak wygląda. Bo ja muszę iść o 7 gdzieś tak 30. Jak dupy. Modulator, modulator, masz modulator, modulator, masz modulator, masz modulator, masz modulator, masz modulator. Za jeden punkt! No to ty. To tu, tu za dwa, tu za trzy. Ziu, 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 ziu.
Where will I put my friend?
A drugi?
Jest! Za 2 punkty! To za 2 punkty! Tu, tu, tu. No co jest z wami, no? Chuci jedyne. Chuki jedyne. No chuci jedyne tylko. Smaki jedyne. Na 4 punkty! Za 4 punkty! Szok za 4 punkty! Za 50, za 100 punktów. Nie, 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 nie! Jest! Nie ma. Nie ma, nie ma. Tu trafi, aż traf, aż traf, aż. Dobra, koniec odcinka.
We can do this!
Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Ja idę do szkoły. Nie wiem, co zrobić. Mam 1054 coinsów, więc może coś jeszcze kupiłem za 4 coinsów. Zadymiarz i nowy zadymiarz Leon. Znaczy może no, za tyle złotych może, kurde, kupić tym zadymiarz. Ej, nie mam kodu wpisanego. D, A, B, A, Dałbian. A skąd się ci działa to? A, B, A, L, L, Pro. Ej, gdzie to jest? T, A, B, D, A. Jest to. I możemy Olto na plus 2. Jest szczęście moje! Jeszcze dni. 19 dni i 3 godziny. A za 3 godziny będzie 10. Ja za 4 kończę. Czyli 18 dni będzie za 3 godziny napisane. Ja za 4 godziny kończę, więc ja już żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Ja idę się ubierać do szkoły i jechać rowerem. No już tylko szkoły, więc nara.